10 sekund. Pamiętaj, mocno nogi pracują. 5, 4, 3, 2, 1 i raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Zmiana. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Odpoczynek 20 sekund. Oddychaj głęboko. 10 sekund. 5, 4, 3, 2 i raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 20 sekund. Głębokie wdechy. 5, 4, 3, 2 i spokojnie. Mocno nogi pracują. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 22 sekundy. Ładnie, głęboko oddychaj. Jeszcze 3 minuty, żeby przetrwać i później już będzie z górki. Tylko ten kryzys wytrzymaj. 10 sekund.
5, 4, 3, 2 i raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ładnie, 22 sekundy. Bardzo ładne. 10 sekund. 5, 4, 3 i mocno nogi. I raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 22 sekundy. Pięknie. Znajdź sobie coś pozytywnego teraz. Zakupy czy coś tam i rytm. 8 sekund. 5, 4, 3, 2 i nogi. I raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 22 sekundy. Pięknie. 4 rundy jeszcze. Naprawdę ładnie jest.
Magnezja, 10 sekund masz. 5, 4, 3, 2 i raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pięknie. 3 rundy, 72 do 200, jeżeli byś chciała zrobić. Ale nie musisz, idziesz ładnie, bardzo ładnie. 5 sekund. 3, 2, dawaj, mocne nogi. I raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, pięknie. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20 sekund. Pięknie, 146 jest. 2 minuty. Nasmaruj ręce. 2, 1, dawaj, mocny wydech i jedziemy. Mocno nogi. I raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, dawaj jeszcze jeden. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 15 sekund.
Angelika, słuchaj teraz. Robisz 5, 5, 5, 5, 5, 5. Zmieniamy cały czas ręce co 5. Nie kiwaj głową, tylko robimy. Za 3 sekundy. Dasz radę, to jest ostatnia minuta. I jedziemy, dawaj. Piątkami. I raz, dwa, trzy, cztery. Zmiana. 45 sekund. Wytrzymasz. Dawaj. Raz, dwa, trzy, cztery. Zmiana. 35 sekund. Raz, dwa, trzy, cztery. Zmiana. 20 sekund. Dawaj. Dwa. Dawaj do końca. 3, 15 sekund. 4. Dawaj do końca. 10 sekund. Dawaj, dawaj, dawaj! Dawaj! 5 sekund, zrób jeden. Mocno! I odstawiamy. Brawo. <laughs> 185.